Ekskluzywne kadry prosto z Pałacu Prezydenckiego. Ten dzień przejdzie do historii. Od tego wydarzenia może zależeć bezpieczeństwo Polski na lata. Tego nie można przegapić. Ogłoszone decyzje odczuje każdy Polak. Ale czy przypadną one do gustu społeczeństwu? Głowa państwa wystąpił z pilnym orędziem. Co zmieni się już w najbliższym czasie i na co trzeba przygotować się już teraz? Zmian nie da się uniknąć. Niebezpieczeństwo jest już blisko. Z sąsiedniego kraju ponownie płyną groźby. Sytuacja się zaostrza. Jaka będzie odpowiedź i do czego to doprowadzi? Wszyscy wstrzymali oddech. Mówimy o tym wszystkim w nowym odcinku dwadzieścia cztery Polska. Zostawiajcie lajki, komentujcie odcinek. A my tymczasem pracujemy nad kolejnym, jeszcze ciekawszym wydaniem wiadomości. Z nami na pewno nie przegapicie tego, co najważniejsze i najbardziej aktualne. Pierwsze spotkanie i oficjalne uściski dłoni. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski przybył do Pałacu Prezydenckiego w Warszawie, gdzie został powitany przez prezydenta Polski Karola Nawrockiego. Głowa państwa przyjął go na dziedzińcu Pałacu Prezydenckiego z zachowaniem pełnego protokołu ceremonialnego w obecności wojskowej asysty honorowej oraz orkiestry Wojska Polskiego. Wołodymyra Zełenskiego powitali również ministrowie Kancelarii Prezydenta, szef Kancelarii Prezydenta R P Zbigniew Bogucki, Marcin Przydacz, Sławomir Cenckiewicz i Wojciech Kolarski. Przed Pałacem Prezydenckim wyeksponowano flagi Polski i Ukrainy. W uroczystości uczestniczy również wiceszef M S Z Marcin Bosacki. Zełenskiemu towarzyszy szef ukraińskiej dyplomacji Andrij Sybicha oraz ambasador Ukrainy w Polsce Wasyl Bodnar. Po oficjalnym powitaniu i przeglądzie kompanii honorowej prezydenci wraz z delegacjami obu państw udali się na rozmowy. Jest to pierwsze spotkanie Zełenskiego i Nawrockiego. Główne tematy rozmów to bezpieczeństwo, gospodarka oraz kwestie historyczne. Wołodymyr Zełenski spotka się również z marszałkiem Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Włodzimierzem Czarzastym oraz marszałek Senatu Małgorzatą Kidawą-Błońską. Ponadto prezydent Ukrainy odbędzie rozmowę z prezesem Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej Donaldem Tuskiem. Na tę decyzję oczekiwano od dawna. W końcu nowelizacja przepisów została podpisana. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku nauczyciele będą otrzymywać wynagrodzenie za godziny ponadwymiarowe, które nie zostały zrealizowane. Zgodnie z nowymi regulacjami wynagrodzenie przysługuje w każdej sytuacji, gdy nauczyciel nie mógł odbyć przydzielonych mu zajęć dydaktycznych, wychowawczych lub opiekuńczych z przyczyn od niego niezależnych, pod warunkiem, że był gotowy do ich przeprowadzenia. Poinformował o tym prezydent Karol Nawrocki.
To pierwszy krok do normalizacji zasad wynagradzania nauczycieli za godziny ponadwymiarowe. Ustawa odpowiada na realne oczekiwania środowiska nauczycielskiego, które przez lata było nierówno traktowane w zależności od samorządu czy pracodawcy. Wiem, że oświatowa Solidarność wskazywała, że tę sprawę można było rozwiązać szerzej i lepiej. Zgadzam się.
Ta ustawa nie jest doskonała, ale rozwiązuje część realnego problemu i porządkuje chaos, który nie powinien mieć miejsca w państwie poważnie traktującym nauczycieli.
Dodatkowo nauczyciele otrzymają wyrównania za okres od pierwszego września do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, które mają być wypłacone do szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Godziny ponadwymiarowe to zajęcia lub lekcje przydzielone nauczycielowi ponad jego obowiązkowy wymiar godzin. Również prezydent podkreślił, że od momentu objęcia urzędu do dziś podpisał sto piętnaście ustaw, które uznał za potrzebne i służące interesowi Polek i Polaków. Dodał, że dotychczas siedemnaście razy skorzystał z prawa weta. Zaznaczył przy tym, że weto nie jest gestem politycznym, lecz wyrazem odpowiedzialności i głosem obywateli.
Rząd musi zrozumieć, że te weta służą Polakom. Oczywiście rządowi nie są one na rękę, bo zmuszają do cięższej pracy. Powiem bardzo jasno. Rządzie, pracujcie lepiej i mądrzej. To najprostsza droga, by weta nie było. Będzie dobre prawo, będzie podpis. Będzie złe, będzie weto. To uczciwa i oczywista zasada.
Z kolei prezydent Karol Nawrocki dodał, że skorzystał z prawa weta, blokując trzy ustawy. Tym razem dotyczą one prawa oświatowego, podwyżki akcyzy oraz podwyższenia tak zwanego podatku cukrowego. Samozwańczy prezydent Białorusi znów grozi. Tym razem Aleksandr Łukaszenka oświadczył, że system rakietowy Orieshnik już pełni dyżur bojowy na terytorium Białorusi. Według jego słów rozmieszczenie systemu jest częścią ścisłej współpracy wojskowej Mińska z Moskwą. Podkreślił, że Białoruś i Rosja rzekomo realizują zestaw działań strategicznego odstraszania, który obejmuje obecność rosyjskiego kontyngentu wojskowego na terytorium kraju. W przypadku eskalacji sytuacji, jego zdaniem, do działań bojowych może zostać zaangażowanych kilkadziesiąt tysięcy rosyjskich żołnierzy z zachodnich regionów Rosji. Ponadto Łukaszenka przypomniał, że w Białorusi już rozmieszczono taktyczne uzbrojenie jądrowe, a teraz do tej listy dołącza nowy system rakietowy.
Pierwsze stanowiska dla Oriesznika są już przygotowane. System jest u nas od wczoraj i wchodzi na dyżur bojowy.
Osobno białoruski przywódca odpowiedział na krytykę dotyczącą sensowności rozmieszczania takiego uzbrojenia. Przeciwnicy, według jego słów, twierdzą, że Białoruś automatycznie staje się priorytetowym celem w razie konfliktu. Łukaszenka wezwał, by nie zwracać uwagi na takie ostrzeżenia i przeprowadził paralele z budową białoruskiej elektrowni atomowej, która kiedyś również była intensywnie krytykowana.
Jeżeli ktoś będzie z nami walczył, to uderzać będą nie w symbole, lecz w centra decyzyjne. Dlatego robimy wszystko, aby wojny nie dopuścić.
Oświadczenie o wejściu Oriesznika na dyżur bojowy padło w kontekście ogólnego zaostrzenia retoryki wojskowej Mińska oraz pogłębiającej się zależności Białorusi od Rosji w dziedzinie bezpieczeństwa. Wcześniej społeczność międzynarodowa wielokrotnie wyrażała zaniepokojenie rozmieszczeniem rosyjskiego uzbrojenia jądrowego i rakietowego na terytorium kraju.
Prezydent U S A Donald Trump oświadczył, że ma nadzieję na szybkie działania Ukrainy w kierunku pokojowego rozwiązania wojny z Federacją Rosyjską.
Za każdym razem, gdy Rosjanie zajmują zbyt wiele terytoriów, Rosja zmienia swoje stanowisko.
Trump, odpowiadając na pytania dziennikarzy dotyczące spotkania w sprawie Ukrainy, które odbędzie się w ten weekend na Florydzie, stwierdził, że strony są już blisko porozumienia.
Mam nadzieję, że Ukraina szybko zareaguje, ponieważ Rosja tam jest obecna.
Zapytany również, czy będzie prosił Kongres o zgodę na ataki naziemne na kartele w Wenezueli, odpowiedział w następny sposób.
Nie jestem zobowiązany, by im to mówić, ale zupełnie mnie to nie martwi. Mam tylko nadzieję, że nie dojdzie do wycieku informacji.
Nieoczekiwana prawda o otoczeniu Putina. Nie wszyscy go popierają? Były zastępca szefa administracji prezydenta F R, polityk Dmitrij Kozak, był jednym z tych, którzy nie obawili się sprzeciwić rosyjskiej inwazji na Ukrainę, mówiąc o tym Władimirowi Putinowi. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Kozak złożył rezygnację ze swojego stanowiska. The New York Times opisuje historię nieposłuszeństwa wobec rosyjskiego prezydenta. Drugiego dnia pełnoskalowej wojny Władimir Putin nakazał Kozakowi żądać kapitulacji Ukrainy. Ten jednak odmówił, tłumacząc, że nie rozumie, czego rosyjski prezydent chce osiągnąć, rozpoczynając inwazję. Co więcej, gdy emocje między nimi sięgnęły zenitu, Kozak oświadczył, że jest gotów zostać aresztowany lub zastrzelony za swoje nieposłuszeństwo. Później ujawniono, że Putin włączył głośnik, dzięki czemu wysokiej rangi urzędnicy mogli usłyszeć rzadki moment nieposłuszeństwa wobec rosyjskiego prezydenta. Kozak podał się do dymisji we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, miesiąc po tym, jak pojawiły się informacje o jego sprzeciwie wobec wojny. Po tej publikacji sześć innych źródeł potwierdziło dziennikarzom, że podzielał on opozycyjne wobec wojny poglądy. Jednocześnie twierdzą oni, że jego stanowisko podziela wielu przedstawicieli biznesu i kultury oraz innych urzędników. Nowa fala niezadowolenia z działań Putina pojawiła się zwłaszcza w kontekście odmowy zakończenia wojny na korzystnych warunkach zaproponowanych przez prezydenta U S A Donalda Trumpa. Kreml ostrzegł administrację Trumpa przed fatalnym błędem w sprawie Wenezueli. Zaznaczono, że decyzja może prowadzić do nieprzewidywalnych konsekwencji. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rosji w czwartek opublikowało nowe ostrzeżenie dla administracji prezydenta U S A Donalda Trumpa w kontekście eskalacji napięć między Stanami Zjednoczonymi a Wenezuelą, podaje Newsweek.
Zauważamy stałe i celowe próby eskalacji napięć wobec naszego sojusznika, Wenezueli.
Jednostronne decyzje, które stwarzają zagrożenie dla międzynarodowego żeglugi, budzą szczególny niepokój. Napisano w oświadczeniu Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji, podaje Newsweek.
M S Z państwa agresora wyraziło również nadzieję, że administracja Trumpa, znana ze swojego racjonalnego i praktycznego kursu politycznego, nie popełni fatalnego błędu i powstrzyma się od eskalacji sytuacji, która może prowadzić do nieprzewidywalnych konsekwencji. Wcześniej Trump oświadczył, że Stany Zjednoczone chcą odzyskać prawa do ropy w Wenezueli. Jednocześnie, według informacji Politico, administracja Trumpa w prywatnych rozmowach pytała amerykańskie firmy naftowe, czy powrócą do Wenezueli po odejściu Maduro od władzy. Jak dotąd żadna z nich nie wyraziła zainteresowania działalnością w tym kraju. Dodatkowo Trump ogłosił pełną blokadę tankowców wenezuelskich objętych sankcjami. Podkreślił, że reżim prezydenta Wenezueli Nicolasa Maduro wykorzystuje ropę z skradzionych złóż na własny zysk oraz do finansowania terroryzmu, handlu narkotykami, handlem ludźmi, zabójstw i porwań. To były wszystkie wiadomości na dzisiaj. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach, bądźcie na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał i nie przegapcie żadnej ważnej wiadomości.